Внимание! Говорит Москва. Слушайте Москву.
Hej, hej, drogi widzu, kliknij tutaj i włącz napisy. Właśnie mija nasz ostatni dzień w Ulan Bator. To miasto ma jakiś swój urok, zdecydowanie, ale ma też masę, masę naprawdę ogromną problemów. Takich jak śmieci wszędzie. Ja musiałem iść przez... Cześć, cześć. Dobre pół godziny, żeby znaleźć śmietnik. Masa rzeczy jest tu w nieładzie. Nie ma chodników, powiedziałbym pięćdziesiąt procent. To jest jakieś dziury, usypany gruz, czy po prostu żwir. Bo po co budować? No i właśnie widać, w co zmienił się chodnik. A idę główną drogą do dworca. I to nie jest tak, że tylko negatywnie opisuję to miasto, że go nienawidzę. Nie, ma swój urok, można się w nim zakochać. Ale, ale ma też dużo wad. Ulan Bator jest chyba najbardziej oderwaną stolicą od reszty kraju, jaką kiedykolwiek widziałem. Nawet Moskwa nie odstaje tak bardzo od yy, rosyjskiej wsi, jak Ulan Bator od tego, co jest poza nim. Tutaj są też takie sieci, chociażby międzynarodowe jak K F C, Burger King, jakieś kawiarnie. Wszędzie indziej niczego takiego nie ma. Czego by nie mówić o Mongolii, czego by nie mówić o mongolskiej kuchni, która jest destruktywna dla naszych, że tak powiem, europejskich żołądków i ma się delikatnie mówiąc rozstrój, to Mongołom trzeba przyznać, że są bardzo mili i kontaktowi. Wystarczy uśmiechnąć się do dowolnego przechodnia, na dziewięćdziesiąt pięć procent on też się uśmiechnie i kiwnie głową. Thanks, man. No właśnie. Milion osób jak tylko widzi, że nie jest się z Mongolii, to mówi hej, hej, welcome to Mongolia, welcome to my country. I są po pierwsze kontaktowi, a po drugie bardzo, bardzo mili, pytają się, skąd się jest, czy nam się podoba, co robimy. No, to zdecydowanie należy do zalet Mongołów. Ale tu poznaliśmy pana.
А.
No, skażecie priwiety.
Привет, Польша.
Познакомиться.
Pan trochę wstawiony, bo ma chytrą, chytrą kolę.
Chytro wódka. A.
Ma chytrą wódkę, którą wymieszał z kolą, ale w takich proporcjach, że widać, że to jest właśnie.
Кола. Кола.
Kola.
Ta, kola.
Чистый водка.
A, więc wymieszał to w takich proporcjach,
Понятно?
Понятно.
że widać, że coś nie pykło.
Надо видео кола.
No ale generalnie mówi,
Не видно. Водка, да?
mówi, że on policji nie lubi i że policja jest jak Hitler.
О,
Uczył się rosyjskiego dwadzieścia pięć lat, ale ledwo, ledwo mówi.
спасибо всем.
Takie tu towarzystwo. No więc tak. Jest godzina piąta trzydzieści. Środek nocy. Dzikim fartem przez noc dotarliśmy do granicy mongolsko-rosyjskiej. Więc oznacza to, że dzisiaj będziemy opuszczać Mongolię. Jakoś nadzwyczaj co się nie wyspaliśmy, bo w sumie to spaliśmy tak po dwie trzy godzinki na łebka. Jak tam się dało przysnąć. A co ciekawe, to granicę nie można przejść pieszo, a poza tym granicę dopiero mają otworzyć, chyba koło szóstej. Może do tego czasu wstanie już słońce. A może nie. No i musimy jeszcze jakoś złapać stopa przez granicę. Gdyby ktoś się zastanawiał, to tak wygląda zamknięta granica. Tak wygląda granica, która jest nieczynna, a mimo wszystko ludzie ustawiają się godzinę, dwie godziny przed, bo jak tu przyjechaliśmy, to już była kolejka. Ustawiają się, żeby potem jak najszybciej przejechać. Tak naprawdę teraz wjeżdżamy do Rosji i ciśniemy jak najszybciej do Nowosybirska, bo tutaj po drodze ten odcinek Ułan-Ude, Irkuck to już byliśmy. Właściwie chcemy i Irkuck i Ułan-Ude pominąć, ominąć je obwodnicami. No i zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Zrobiło się już trochę jaśniej, więc jest szansa, że będzie cokolwiek widać. Bo już tak wschód, granicę otworzyli, nie otworzyli, trzy auta wpuścili. Więc tak wygląda granica mongolsko-rosyjska od strony mongolskiej. Te auta po prawej co stoją, to stoją właśnie poprawnie. Taki murek i jakaś barierka z nie wiadomo czego. I nawet nie żwir, tylko wyjeżdżona trawa to jest właśnie główny wjazd od strony mongolskiej na granicę. Bo busiki, ciężarówki stoją pod prąd, bo tu każdy stoi gdzie chce. No i tak to właśnie wygląda. Przechodzimy granicę mongolsko-rosyjską i udało nam się trafić z świetną panią, która tutaj jedzie do Ułan-Ude handlować.
Aha.
Jest kochana po prostu i pomaga załatwiać nam rzeczy. No ale właśnie mieliśmy pierwszą ciekawą sytuację na granicy. No tak, mongolską stronę to w ogóle pokazaliśmy paszporty i poszliśmy. A tutaj Po rosyjskiej stronie, no to niby dają paszporty, niby wszystko spoko i nagle nas wzywają, biorą krótkofalówkę, wzywają jakiegoś ziomka, żeby przyszedł głównodowodzący z budynku w mundurze pełnym i dawaj nas wypytywać, a co to za pieczątki, co wy robiliście na Ukrainie, kiedy, dlaczego, po co. No i...
Цонхнуудаа хадам минь би даав.
Ale generalnie dobrze się skończyło.
Надаа энэ хоёр.
Kolejna przygoda do wspomnień. Przy okazji to jest godzina siódma trzynaście, czyli tak od godziny już przechodzimy granicę. I w sumie jest szansa, że dosyć wcześnie dojedziemy do tej Rosji. Jest godzina ósma i my znowu jesteśmy w Rosji. Wreszcie. Albo nie wreszcie. No Mongolia jest fajnym krajem, ciekawym i interesującym, ale... Ale nie wiem, ja tam kocham trochę Rosję. A poza tym wreszcie jest to kraj, w którym jak do ciebie mówią, to idzie ich zrozumieć, to po pierwsze. A po drugie, jakoś można pojąć, co nimi kieruje i ich motywację. Bo w Mongolii czasami mieliśmy z tym problem. Nawet rzekłbym, często. A tutaj już mamy kamazy naładowane drewnem. No Rosja, no. Orzeł, sobaka, kruk. Brakuje jeszcze B T R-a i by była kwintesencja Rosji. Dzika musi być Mongolia, że po wjechaniu do azjatyckiej części Rosji można powiedzieć: wow, cywilizacja. No taki prosty przykład. Wszystko jest zamknięte, bo musieliśmy cofnąć zegarki o godzinę, więc była godzina szósta, siódma. No ale tutaj sklep, supermarket otwiera się dopiero o dziewiątej. No ale chciało nam się pić, więc gdzie można iść? Na stację benzynową. No bo w Rosji, jak to normalnie, na stacjach benzynowych są sklepy, na których może trochę drożej, ale można kupić takie artykuły pierwszej potrzeby. No a w Mongolii nie. Taki prosty przykład. Dojechaliśmy do Ułan-Ude. Jest godzina jedenasta, więc trochę wzeszło słońce i zrobiło się cieplej. I idziemy łapać na Irkuck. W filmie z Irkucka i Bajkału mówiłem o tym, ile tu jest samochodów z kierownicą po prawej stronie i jak to jest dziwne. No to teraz właśnie nas podebrał facet z samochodem z normalną kierownicą po lewej stronie. I po Mongolii byliśmy tak zdziwieni tym, że jest kierownica po lewej stronie, że nie mogliśmy się przyzwyczaić. No, złapaliśmy... Tak wiezie nas Buriat. Powiedział nam, jak jest dzień dobry po buriacku, tak samo jak po mongolsku, Sembeno. Właśnie puściliśmy Buriację.
A droga, którą jedziemy, to ta słynna droga krugobajkalska, dookoła Bajkalska, która od południowej strony okrąża Bajkał. Była ona budowana w znacznej mierze przez Polaków tutaj zesłanych na ciężkie roboty, na katorgę tak naprawdę. Bajkalu. Bo otóż tak, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku duża ilość Polaków została zesłana na, na Zabajkale w związku z powstaniem i zostali oni przydzieleni do budowy drogi krugobajkalskiej, zwanej też szlakiem mongolskim, która obecnie łączy Irkuck z Mongolią przez Ułan-Ude. I to właśnie ci polscy zesłańcy, którzy budowali ten trakt, wzniecili jedyne wśród zesłańców powstanie i najbardziej znane polskie zesła- powstanie na Syberii. Co prawda dużo tych powstańców nie było, bo tylko dwieście pięćdziesiąt. I nie dysponowali dużą ilością broni, bo tak naprawdę tylko jedna trzecia, jak nie mniej, była wyposażona w broń palną, która w większości była niedziałająca, niesprawna. W każdym razie w, też w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, jakoś na początku lata, pod koniec czerwca, początek lipca, wzniecili oni, tu wzniecili oni tutaj powstanie, ale niestety zostało ono bardzo krwawo stłumione, łącznie z... No, łącznie z rozstrzelaniem po prostu wszystkich, którzy mieli duży wkład w to. I teraz ironia losu, bo kto uczcił rocznicę polskiego powstania na Zabajkalu? Otóż zrobiła to młodzież komsomolska, czyli tak jakby komunistyczna młodzieżówka, komunizm tak bardzo nienawidzony prze-, obecnie przez prawdziwych Polaków, a z drugiej strony to właśnie komunistyczna młodzieżówka uczciła polskie powstanie. Trzeba znać historię, znać fakty i samemu myśleć, to wtedy można wyciągać różne wnioski. Zjedliśmy obiad. Udało nam się dostać i zjeść, nie płacąc za to, omula, czyli tutaj najbardziej znaną bajkalską rybę, endemita. Przepyszny, więc jeżeli kiedykolwiek traficie w te rejony i nawet będziecie musieli zapłacić, to polecam spróbować, bo pomimo swojej ceny jest warty tego, żeby go zjeść. Jechaliśmy do obwodnicy Irkucka.
I w ten sposób zrobiliśmy swego rodzaju kółko. No bo ostatnio przyjechaliśmy stamtąd, teraz jedziemy tam, na Nowosybirsk, przez Angarsk. Może zresztą z góry będzie widać miejsce, z którego łapaliśmy kilka filmów temu. W każdym razie tam, przy zjeździe ze ślimaka, wysadził nas, wysadził nas kierowca yy, marszrutki. Cześć, z tej strony Marcin. Pozdrawiam Was z mojej montażowni, w której właśnie pracuję nad tym odcinkiem, który oglądacie. Za co lubię podróże? Za to, że są nieprzewidywalne, ale to też sprawia takie problemy, że nie zawsze da się to nagrać. I w tym momencie jest przykład całkowitej zmiany formy, w jakiej podróżowałem. W związku z tym teraz mamy zwrot akcji o sto osiemdziesiąt stopni, całkowitą zmianę, czego nie podejrzewałem, że się zdarzy, ale może więcej wyjaśnię wam ja z Angarska. Bo generalnie to jestem w Angarze, a Mateusz powiedział, że mu się znudziło i się rozstajemy, bo mu nie pasuje moje towarzystwo. No cóż, niektórzy nie rozumieją, co to znaczy praca wspólna, ale spoko. Kontynuujemy podróż. Wszystko będzie nagrane, wszystkie przygody, wszystkie odkrycia. Stay tuned. Już myślałem, że będę szedł spać obok stacji benzynowej. Podjechała ostatnia taka mini ciężarówka, zapytałem i powiedzieli, że mnie wezmą dwieście kilometrów z hakiem. No i tak z nimi przejechałem. Przy okazji życióweczka, bo w ciągu dwudziestu czterech godzin zrobiłem ponad tysiąc kilometrów. Co prawda trochę naciągane, bo dwie godziny uciekły. Właściwie dwie godziny do doby się dodały, ze względu na zmianę stref czasowych. No ale wracając do tematu. Wzięli mnie, no i tutaj powiedzieli, że jadą do domu, na wieś. Dojeżdżamy do tej wsi, ja myślę, że tak mówię, że ja bym się zwijał. Mam namiot, szedł nad rzekę. Na co? Oni mówią, że nie ma szans w ogóle, u nich w pracy jest pokój, w którym teraz nikt nie śpi i ja mam tam przekimać. Zawieźli mnie do pracy, która jest generalnie tartak. Powierzyli mnie pod opiekę głównego pracującego, który jak się okazało jest Uzbekiem i właśnie robi mi herbatę. Więc po prostu wow, wow, wow.
Ты будешь чай еще? <laughs> Давай тогда вот это положу тебе. У нас в Узбекистане не такой чай, а зеленый чай будет, зеленый.
Mhm. Zielony.
Да. Когда ты устаешь, чай помогает тебе.
Mm. No.
Это из Польши ты пришла, это, это принесла, да?
No, a ona kitajska.
А китайский, да, она?
Да. W Polsce nie działają takie.
М-м. Ну, как вам Польша, какой жизнь там, скажи.
Что mi надо сказать?
Все равно свой город хорошо, правильно?
Конечно.
Да.
Когда меня друзей, когда служил армию в Польше.
Aha. Да.
Когда-то служил, сейчас нет, он не служит. Раньше, вот раньше служили вот за границу.
Mhm.
Например, Чехословакию, Польшу, Германию.
Ну, ну, ну. Ну да.
Вот служили. А теперь нету сейчас. Все уже раскидались так.
No почему мы z Amerykańcami działamy, a nie z ruskimi z wami?
Да, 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 да.
Похожий язык, похожа культура, все.
Да.
И что, у вас только один сын?
Да, нет, у меня братья есть.
Брат?
Но брат тоже один. У меня трое детей, трое.
Mm.
Да, у меня трое детей.
Сын и две дочки?
Нет, все сын у меня.
Как хорошо!
<laughs> Но у меня три сына, у меня три. Он первый, старший сын, старший сын, он закончил институт.
Ага.
Он сейчас в школе работает, учитель.
Угу. А у вас или в России?
Нет, вот в Узбекистане. У нас в Узбекистане вот это, когда институт кончился, у тебя высшее образование.
Ага. Угу.
Нормально платит. У нас как дефицит, ты знаешь?
Знаю.
Мало, мало такой грамотный, да, мало такой грамотный.
Знаю, что это дефицит.
Но у нас никто не учится.
Это плохо.
Ну, потому что денег нет уже.
Ну да.
Да. Все хотят учиться, а зато там дорого. Надо учиться, одеваться. Правильно?
Конечно.
Надо кормить. Еще что-то. Но у меня еще младший учит это, учится, институт. Второй, вот я, прошлый год он первый курс.
Угу. Ну, как вы сказали, языков.
Вот это, да, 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 языков, да, китайцам.
Китайского. Ну, а...
Он просто язык любит, он просто знает язык.
Ну, хорошо.
Но первый сын уже закончил, он в школе работает, а в школе.
Ага. А, первый, да.
А второй учится.
Ага. А, понятно.
Второй учится, а третий, третий, младший.
Уч- учиться тоже.
Нет, он в футбол играет, он тоже учится, он футболист.
Нет? Футболист.
Да, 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 да.
М, хорошо. Поедет в Олимпиаду.
Да, да, вот разные олимпиады ходит. Он дома не сидит он. Он просто футбол любит. Футболом занимается. В футбольной школе он учится. Да, бегает, бегает, чтобы изучить футбол.
<laughs> М, как он, как ему нравится.
Да. А у меня жена, жена, он медик, доктор.
Ну?
Ты вот вылечит люди. В больнице работает.
В больницу?
Да. Он тебе лечит, он говорит тебе доктор это, доктор.
Ага.
Он мой жена, такой доктор у меня жена. Ты знаешь?
А, и шаман?
Да.
Wow!
<laughs>
Wow! Wow!
Да, да, да.
Wow! Это очень интересно.
Да, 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 да.
А вы могу сказать о jej работе?
Не, не знаю я у нее как.
Ну, работа это работа.
Да, работает, работает. Не знаю я.
Dołączył do nas naczelnik, który jest Chińczykiem.
I próbował dogadać się z nami po rosyjsku. Znaczy, no, on zna rosyjski, oni się z nim dogadują. Ale dla mnie był jego rosyjski z zaciągnięciem chińskim tak nie do przeskoczenia, że w ogóle go nie rozumiałem. Generalnie, kiedy opowiedziałem, gdzie jadę, co robię, jak jadę, gdzie już byłem, dokąd chcę dojechać, to tak jak wszyscy mówili mołodiec i chwalili mnie, to on generalnie rzucił taką wiązankę, oczywiście w pozytywnym wydźwięku. Co drugie jego słowo było przekleństwem, niezależnie od tym, co mówił. Prawdopodobnie wynika to z sposobu, w jaki nauczył się rosyjskiego i tego, od kogo się nauczył tego rosyjskiego. No więc oszczędziłem tego waszym uszom. Jeszcze na odchodne, przed pójściem spać, to kiedy kierowcy, który mnie tu wiózł, powiedziałem, że jeszcze planuję podróżować przez półtora miesiąca, to powiedział, że mam dziewięćdziesiąt procent szans na to, żeby doczekać się śniegu tutaj. Czy to w Kazachstanie, czy to w Rosji już europejskiej, to wtedy nie w Azji. Więc może być ciekawie. Tak wygląda ta ciężarówka, którą jedziemy. Super. Naprawdę, przez to, że ma nosek, to jest tyle miejsca w środku.